Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj patelnię grillową 24 cm na 24 cm firmy KINGHOFF. Jest to model KH3845. Tak prezentuje się opakowanie tego produktu. Teraz pokażemy, jak ta patelnia prezentuje się na żywo. Tutaj mamy rączkę. Rączka jest oczywiście odczepiana. A w środku w pudełku jest jeszcze karta gwarancyjna, która nam tutaj ucieka. Jest to coś takiego. Odkładamy na bok. Tu mamy samą patelnię. Już pokazuję, jak to wygląda. To coś takiego. Tu mamy spód. Spód oczywiście z logiem marki KINGHOFF. Wszystkie typy kuchni, łącznie z kuchenkami indukcyjnymi. Tu jest oczywiście mocowanie do rączki. Tak wygląda powierzchnia tej patelni. Na chwilę to odłożymy na bok. Pokażemy rączkę. Musimy ją wyjąć z folii. Rączka wykonana z tworzywa sztucznego w kolorze czarnym. Z metalu, z wykończeniem z metalu, ze stali nierdzewnej, w takiej jakby polerowanej. Oczywiście tutaj mamy rączkę, to się tutaj mocuje do patelni. Trzeba ją odkręcić maksymalnie jak się uda. No, to jest trochę skomplikowane, jak to się robi za pierwszym razem. Na innych naszych wideopokazach pokazuję, jak to zrobić z patelnią Berghoffa. O, udało się. Teraz zakręcamy sobie tą rączkę. Aha, ona nam się już tu zakleszczyła, jeszcze nie. Aha, no tak, tu jest trochę inny mechanizm niż w patelniach Berghoffa. W patelniach Berghoffa mamy takie samozaciskające się, taką samozaciskającą się złączkę. Tutaj niestety musimy sobie użyć śrubokrętu i po prostu przykręcić to tak, jak tutaj Państwo widzą. Chciałem to zrobić tak jak tam, tam jest po prostu sobie kręcimy i to nam się ładnie zaciska. Tutaj niestety jest to trochę inaczej wykonane, no ale mniej więcej zasada działania jest ta sama. Generalnie jeżeli dłużej nie będziemy używać, warto sobie tą rączkę odpiąć, położyć w patelni i zajmuje nam to dużo mniej miejsca. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć Inne produkty firmy Kinghoff, jak i również inne patelnie grillowe, na przykład z Berghoffa, gdzie właśnie mówiłem o tych rączkach. No i oczywiście do sprawdzenia oferty cenowej na www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.